Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz z podcastu Padlog. Zapraszam na unboxing gry Final Fantasy VII Remake w edycji Deluxe. Dzisiaj co prawda mamy dopiero 4 kwietnia, wiadomo, premiera jest 10, a paczka już dzisiaj do mnie dotarła. Zamówiona, jak widzicie, w Game, czyli to brytyjska sieć sklepów. Oczywiście teraz wiadomo, wszystko jest zamknięte, także tylko wysyłki online. Także no, duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o to, że gra już jest na 6 dni przed premierą. Z tego, co się okazało, jeżeli poszukamy w internecie, to znajdziemy to, że Square Enix informowało, że będzie wysyłać wcześniej, bo mają oczywiście problemy z tym dostarczaniem tych przesyłek na czas. Także otwieramy sobie to pudełko. Także no na pewno można się cieszyć, że gra już mamy jakby 6 dni wcześniej. I oczywiście niedawno był Resident Evil 3, niedawno był Doom, także jest ogólnie co robić. No a to jest chyba, można powiedzieć, najbardziej taka oczekiwana gra kwietnia. Także tak to jest zapakowane. Widzimy, folia bąbelkowa. No i pudełko oczywiście, tutaj większe pudełko, tutaj jest faktura, to wiadomo, to na bok nie będziemy pokazywać. Do zestawów właśnie zamówień przedpremierowych naszywki, grupa Avalanche. To są takie naprawdę materiałowe naszywki, takie chyba czy wprasowanki. Tutaj jest instrukcja, jak to zrobić. Tak, grupa Avalanche. No i tutaj Chocobo Delivery, czyli ta firma. To też takie właśnie widzimy, to jest już naszywka. Także naprawdę, o, widzimy tutaj fakturę, że to nie jest jakaś lipa, jakaś naklejka, tylko naprawdę są to takie dwie naszywki, czyli całkiem miło. To było po prostu jako dodatek do zamówień preorderowych. No i samo wydanie widzimy, tutaj już więcej nic nie ma, to idzie na bok. No i samo wydanie edycji Deluxe tak się prezentuje, czyli taki big box, można powiedzieć. Tak, jest jeszcze rzeczywiście edycja kolekcjonerska z Cloudem na motocyklu, z tą taką figurką, przyznaję fajną, no ale ona już kosztuje w tym momencie chyba 260 funtów, także no to już jest dosyć sporo. Ta edycja tutaj w Wielkiej Brytanii kosztuje funtów 75, 79, zależy gdzie się kupuje, maksymalnie do 79 funtów. Tak to wygląda. No widzimy faktura, logo jest takie jakby wypukłe. To jest takie trochę zmatowione, jak jakiś taki zamsz troszeczkę, tak to czuć pod palcami.
Otwierane jest oczywiście z góry, tak żeby tutaj sobie może tego nie popsuć delikatnie. No i co mamy w środku? To przede wszystkim tak, steelbook. Widzimy steelbook, bardzo ładnie się prezentuje, też taki efekt właśnie 3D, logo. Zobaczymy, czy coś tutaj nie, tutaj nic nie ma, czyli po otwarciu mamy coś takiego. Tak, tutaj brzeg, kant, czyli bardzo ładny, bardzo ładny steelbook. Następną rzeczą jest artbook. Taki widzimy w formie takiej twarda okładka, naprawdę ładny papier. Oczywiście bardzo dobry druk. No tutaj raczej bez spoileru, no wiadomo, że chyba każdy grał już w Final Fantasy VII tą wersję na PlayStation 1, także oczywiście postacie widzimy. No tutaj nie będę wszystkiego. Potwory, przeciwnicy, wiadomo, tak to się prezentuje. Lokacje, bronie, ekwipunek, tak? Mamy tu dokładnie 62 strony, twarda okładka, naprawdę bardzo ładnie wykonane. Taki format, powiedzmy, jak widzimy właśnie, jak wielkości steelbooka, wielkości gry. Mini soundtrack, czyli no, z tego co można wywnioskować, niepełny, ale jest na płycie, widzimy Cloud, ścieżka dźwiękowa. No i tutaj jest 12 utworów. No pewnie tych utworów w grze jest około, nie wiem, pewnie około, może być nawet około setki, także no tutaj chyba te takie najpopularniejsze dali, nazwali to mini soundtrack, no ale można powiedzieć 12 utworów to niektóre pełnoprawne soundtracki tak mają, tak? No i oczywiście sama gra, to już jest taka edycja, kupimy sobie tą edycję standardową, czyli to już od Was zależy. Wiadomo, jest to full price, pełna cena. Taka edycja kosztuje w Wielkiej Brytanii 50 funtów. Ta edycja kosztuje około, tak jak mówię, około 75-79, czyli no trzeba sobie odpowiedzieć na to, czy warto dokładać, tak. No i tutaj jeszcze mamy chyba dodatkowo, jest po otwarciu płyta, właśnie jest data disk, czyli to są tak naprawdę dwie płyty chyba do zainstalowania. To nawet nie wiedziałem o tym, że gra jest na dwóch płytach. No, chyba że tu są jakieś dodatkowe materiały, chociaż nie, to jest napisane tak, pierwszy dysk, a tu jest drugi dysk, tak, czyli gra jest na dwóch płytach Blu-ray. Tutaj jeszcze, tak, tu są jakieś kody, właśnie to są chyba w tej edycji, także kod na dodatkowego summona.
I kod na zarejestrowanie gry na stronie Square Enix. A tutaj reklama na 10% zniżka z tym kodem na rzeczy takie, gadżety w sklepie Square oficjalnym. Tutaj reklama Final Fantasy XIV, tak, Avengers, który ma być chyba, jest przełożona ta premiera chyba, tak, Kingdom Hearts i tak dalej. No i tutaj jeszcze jest chyba alternatywna okładka, tak, tak mieliśmy tutaj, można powiedzieć, biała wersja z Cloudem, a jest jeszcze wersja taka, można powiedzieć, czarna, tak jak było tutaj na tym boksie. O, i tak to się prezentuje. Także to już od Was zależy, którą wersję sobie wybierzecie, tak. No ale ogólnie fajny wybór. Na półce chyba ta czarna będzie się lepiej prezentować, tak mi się wydaje. Bardziej czytelna i samo logo. Mogło być większe, tak jak tutaj, ale jest całkiem, całkiem ok. No także podsumowując, gra, steelbook, artbook, mini soundtrack, cyfrowe dodatki i dwie naszywki Avalanche i Chocobo. Także to by było na tyle. Oczywiście odpalamy, bo chyba nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to wcześniej odpalać. To nie jest żadne jakieś chyba naruszenie, skoro samo Square wysyła to dużo wcześniej, także to był unboxing Final Fantasy VII Remake w edycji Deluxe. No, czekaliśmy sporo. Pamiętamy to ogłoszenie na E3, to chyba minęło już, nie wiem, z 4, z 5 lat, także no naprawdę sporo na to gracze naczekali, ale wreszcie, wreszcie jest i naprawdę kwiecień jest naprawdę, można powiedzieć, gruby, jeżeli chodzi o premiery. Także zostańcie w domu, grajcie i do usłyszenia, do zobaczenia na podcaście Padlog i na kolejnych unboxingach. Na razie, cześć.